Dzień 46. Drzwi. Zeland pisze: każde zdarzenie, każda sytuacja w życiu jest jak drzwi. Nie możesz przejść do nowych możliwości, dopóki nie otworzysz drzwi, czyli nie przygotujesz swojego stanu, uwagi i intencji. Co oznaczają drzwi w transerfingu? Drzwi symbolizują nowe możliwości i warianty rzeczywistości. Każde otwarcie drzwi wymaga świadomości, odwagi i harmonii z własnym wnętrzem. Zamknięte drzwi to sytuacje, w których energia uwagi nie jest zgodna z pożądanym stanem. Wtedy świat odzwierciedla brak dostępu. Jak otwierać swoje drzwi? Zidentyfikuj drzwi. Zastanów się, jakie możliwości w Twoim życiu chcesz przyjąć. Na przykład nowe relacje, rozwój, zmiana pracy. Przygotuj swój stan. Upewnij się, że Twój wewnętrzny obraz, emocje i uwaga są zgodne z tym, co chcesz. Wejść przez drzwi. Wykaż inicjatywę. Otwarcie drzwi wymaga działania, czasem drobnego, czasem większego. Ważne, by było spokojne, świadome i pozbawione napięcia. Nie siłuj się z oporem. Jeśli drzwi nie otwierają się natychmiast, nie walcz. Utrzymuj spokój i wiarę, a świat pokaże Ci klucz w odpowiednim momencie. Przykład praktyczny. Chcesz zmienić pracę. Drzwi, nowa oferta, kurs, kontakt z mentorem. Stan, pewność siebie, spokój, gotowość do nauki i adaptacji. Działanie. Wysyłasz CV, rozmawiasz z osobami z branży, uczysz się nowych umiejętności. Efekt: drzwi otwierają się naturalnie, pojawia się szansa, która wcześniej była niewidoczna. Efekt praktyki. Pojawia się poczucie harmonii i przepływu w życiu. Łatwiej dostrzegać i wykorzystywać okazje. Redukuje się frustracja wynikająca z oporu świata. Świat odpowiada Twojej gotowości, nie wymuszonej sile. Kluczowa myśl dnia 46. Nowe możliwości stoją przed Tobą jak drzwi. Nie walcz z nimi, przygotuj się, otwórz je spokojnie i pozwól, aby świat Cię poprowadził.